Dzień dobry Państwu. Witam w 8 czerwca, w czwartek. Proszę Państwa, potrzeba wolności słowa, potrzeba debaty publicznej jest chyba oczywista dla wszystkich w dzisiejszych czasach, kiedy jesteśmy świadkami niesamowitego ograniczania tejże debaty, tworzenia tylu stref, których nie możemy dotykać, o czym nie możemy dyskutować, tyle tematów tabu. No, coś, co do niedawna było nie do pomyślenia, że w naszym cywilizowanym zachodnim świecie nie będziemy mogli rozmawiać o tylu rzeczach, dzisiaj stało się faktem. Dzisiaj jesteśmy praktycznie rzecz biorąc w świecie, w którym dominuje autorytarna narracja. Nie można pewnych rzeczy dotykać. Jedną z tych rzeczy są te wszystkie tematy związane z tą nową koncepcją ideologii gender. Inną są na przykład kierunki naszego geopolitycznego układania się. W Polsce jest to na przykład wojna na Ukrainie, gdzie jeżeli się zaczyna nie tyle kwestionować, co generalnie debatować to, gdzie leży interes Polski, co będzie po tej wojnie, jak powinniśmy się układać z Rosją, czy możemy się układać z Rosją, jak powinniśmy się układać z Ukrainą, jak zdefiniować polski interes narodowy. Jeśli ktoś odstępuje od tej narracji, która jest praktycznie identyczna dla tej tak zwanej całkowitej czy też radykalnej opozycji polskiej i tej polskich ugrupowań rządzących, no to jest posądzany o zdradę, prawda? To samo ma miejsce tutaj, może nie, jeśli się debatuje tego rodzaju tematy, jeszcze je jakoś można poruszać. Na przykład lider Partii Ludowej Kanady Maxime Bernier to robi, w Stanach Zjednoczonych robią to komentatorzy, publicyści po tej prawej stronie. Ale proszę Państwa, tutaj, no, jeżeli będziemy kwestionowali na przykład, tak jak dawniej kwestionowaliśmy skuteczność szczepionek, no to dzisiaj możemy Jeżeli kwestionujemy kwestie związane z klimatem, to zostaniemy odsądzeni od czci i wiary. W Kanadzie płonie ileś tam pożarów i każde takie wydarzenie, każde wydarzenie pogodowe i nie tylko jest rozpatrywane dzisiaj w kontekście tej tak zwanej walki z klimatem, która została całkowicie sfetyszyzowana. Nie można, została odsunięta do sfery pozanaukowej. Praktycznie już jest prawda objawiona, przyjęta, nic z tym nie można zrobić. Nawiasem mówiąc, przypomniało mi się a propos szczepionek i tak dalej. Proszę sobie wyobrazić, że wówczas przekaz był taki tutaj w Ameryce: don't do your own research, czyli nie sprawdzaj czegoś, nie rozeznaj, nie zastanawiaj się nad tą sprawą, nie badaj tej sprawy, nie wyważaj tej sprawy, tylko rób to, co ci mówimy. Proszę Państwa, czy to nie jest początek totalu? Że mówi się do ludzi, nie myśl sam, my za ciebie będziemy myśleć, my ci powiemy, co masz robić. Coś niebywałego jeszcze 10, 15, 20 lat temu, kiedy ludzi usiłowano przekonywać. Ktoś kiedyś, jakiś komik stwierdził, że to jest równoznaczne, to hasło don't do your own research, po prostu nie czytaj. Nie czytaj. Bądź głupi. Nie, po prostu follow the leader, jak to się mówi po angielsku. Czyli coś, co jest charakterystyczne dla systemów totalnych. A to, że jest potrzeba debaty, to proszę popatrzeć na popularność wystąpień Tuckera Carlsona, na popularność filmu What is a Woman, bodajże tak brzmi ten tytuł. To są milionowe obejrzenia na Twitterze, bo na Twitterze można teraz. To są milionowe obejrzenia. Tucker Carlson, który miał tam oglądalność rzędu 3 miliony w telewizji Fox, dzisiaj przekracza 100 milionów. Więc my nie jesteśmy głupi. My nie chcemy, żeby po prostu traktowano nas jak idiotów. Nie chcemy, żeby traktowano nas jak bydło. My myślimy i Pan Bóg dał rozum. Trzeba go używać. Proszę Państwa, w Polsce był taki przypadek, że ktoś przeszedł jak gdyby z jednego obozu do drugiego obozu, no ale mówiąc dlaczego, posługiwał się samymi sloganami, bo nie potrafił merytorycznie tego uzasadnić. To znaczy nie potrafił powiedzieć, dlaczego te argumenty, które kiedyś go przekonywały, dzisiaj go nie przekonują, a przekonują go już inne argumenty. Po prostu to nie jest na argumenty. Tworzy się psychozy społeczne, tak jak tworzono psychozę związaną ze szczepieniami, teraz jest psychoza klimatyczna.
I czy będzie psychoza, nie wiem, genderowa, obojętnie jak, manipuluje się nami w sposób podły, po prostu podły. W tym roku jest tutaj w Kanadzie, w Stanach Zjednoczonych bardzo dużo pożarów. Jest wiele plotek, jest wiele doniesień mówiących o podpaleniach. Nawet zresztą w oficjalnych informacjach na ten temat się stwierdza, że no jeszcze nie wiadomo, jaka jest przyczyna tych nagłych pożarów o tej porze roku, na początku lata, jeszcze lato się nie zaczęło. I tłumaczy się, no tak, część to tam są uderzenia piorunów, prawda, ale część jest wynikiem działalności ludzkiej. Z tym, że tutaj u nas w Kanadzie ludzie, działalność ludzka ogranicza się do pasa mniej więcej 150 km na północ od granicy amerykańskiej, a reszta jest niezamieszkała. Reszta to są pustki. No więc jak tam te pożary wybuchają? No, bardzo wiele jest nie tylko plotek, ale doniesień o złapaniu jakichś tam podpalaczy. Podobnież było w ubiegłych latach w Kalifornii, w Stanach Zjednoczonych, gdzie po prostu są ludzie, którzy mają naprawdę, nawet nie, ktoś im usiadł na mózgu i w związku z czym właśnie stosują tego rodzaju zabiegi, prowokacje po to, żeby zastraszać innych ludzi. A tym innym ludziom się mówi: nie myśl za siebie, nie waż argumentów, nie <laughs> dokonuj swoich własnych sprawdzeń. Po prostu ci, którzy nam tak mówią, usiłują nas zredukować poniżej własnego poziomu, usiłują nas zredukować do zwierząt reagujących instynktownie na zagrożenia, reagujących instynktownie na te informacje, które im się tym zwierzętom celowo podaje, po prostu bodźce. Kontroluje się nas przy pomocy bodźców. Wyzwólmy się z tego, uczmy swoje dzieci wyzwalać się z tego, żeby nie działały na nie te straszne, chamskie, brutalne metody manipulacji społecznej, dlatego że ci, którzy manipulują, na początku tłumaczą się, że to wszystko chodzi o dobro nas wszystkich, że oni są po prostu mądrzejsi, mają lepsze informacje, mają dostęp do informacji i oni dbają o nas, o nasze bezpieczeństwo, tak jak pasterz o swoje owce. Tymczasem bardzo szybko ta władza ich deprawuje i bardzo szybko się rozszerza, bo to jest działanie na ich pysze. Nie ma większego grzechu niż pycha ludzka. To jest jeden z fundamentalnych grzechów, w którym dominujemy nad jakimiś ludźmi, chcemy być sprawczy w swojej mocy, rozwalamy cały ten system, który stworzyła nasza cywilizacja zachodnia, uzgadniania sposobów działania na zasadzie po prostu rozmawiania, demokracji, głosowania.
Oświaty, że wszyscy mniej więcej jesteśmy w stanie podejmować decyzje, ponieważ rozumiemy świat, który jest dookoła nas. Dzisiaj nam się tłumaczy, że nie musimy tego rozumieć. My będziemy po prostu jak takie elektronicznie sterowane barany. Nie dajmy się w ten sposób sterować, nie dajmy się zapędzić do tych zagród. Myślmy za siebie, wyrabiajmy sobie zdanie, nie wierzmy nikomu. To jest główne przesłanie. Nie wierzmy nikomu, a przede wszystkim nie wierzmy władzy. Sprawdzajmy ją i patrzmy na jej ręce. Tyle na dziś. Mówił Andrzej Kumor. Do następnego razu. Z zadymionego Toronto tutaj nadaję. Wszystkiego dobrego.